Nigdy nas nie pokonacie.
Tak myślisz, mój synu?
Jestem twoim synem?
Tak, jesteś moim synem.
Nie poznaję ciebie, bo ty masz cztery ręce.
Tak.
Czemu masz cztery ręce?
Dobra, nie zagaduj mnie. Walka!
Ninja Dol!
Oła, bolało. O nie! Aha, masz! Oła. Oła, no właśnie. Zostaw moich przyjaciół! Oła. No właśnie. O nie! Sam się zajmę tymi.
Został ty to jeden, mój tato.
Co? Ty chcesz mnie pokonać?
A co, jesteś zły?
Przejdź na złą stronę mocy.
Nie tusisz mnie.
Tak. O tak. Haha. Nie! Gdzie moja dzida? Y, zamiast, zamiast tego, zamiast ciebie wciągnąłem do mojego miecza dzida. Aha. O, jest. Nie! Lloyd, co robimy teraz?
Nie wiem, musimy ich uratować tym mieczu i pokonać moje do taty.
Tak. A tak! Zde, zginiesz! Z... Za mojego kumpla, Marka! Nie! O nie, zostaliśmy sami! Co robimy?
Owrót!
Okej! Tymczasem w mieczu. O, siema Kaj, ty też trafiłeś? Tak, próbowaliśmy pokonać e, tego, Lorda Garmadona. No ja też tutaj jestem. O, siema Marek, siema Zeni, J. Siema! No teraz co robimy? Nie wiem, ciekawe jak oni nas wydostaną. O, spadła dzida. O, te się, wcią- te się wciągnęli? Tak, te się wciągnęli. Tymczasem u mistrza Wu i innych.
Udało wam się?
Niestety nie, mistrzu. Ściągnęli Kaja i Marka i jeszcze... A, to tylko Marka i Kaja.
Nie wiedziałem, że nazywa się Mart.
Przecież u niego kupowałeś ciastka. By, bo mówił mi, że byłeś i szukałeś mnie.
A zapomniałem, bo jestem taty cztery, że nie pamiętam. No na pewno, musimy mieć przerwę i mieć dużo sił na niebo.
Ale musimy wezwać więcej wsparcia. To jest portal do, do kanału, kanał Lego Świat Maćka portal. To jest właśnie z niego wyjdą dinozaury z jego kanału.
A już wiem, e, że mamy tyle wsparcia.
No. Wychodzić. Pierwszy to jest jeden z dinozaurów. Drugi. Trzeci latający. Czwarty najmocniejszy.
To nie wszyscy dinozaury.
To kto jeszcze jest?
Jeszcze dwa e, te małe.
Ale jakie małe?
Zaraz przyjdą tu. Mówiłem o nich.
A, jak widzicie. Czekajcie. Wpadajcie na kanał, y, kanał Lego Świat Maćka. Tam właśnie jest z tymi małymi y, odcinek. Dobra, to wszyscy. Portalu zniknij! No, idziemy na nich. Tymczasem Garmadona. O tak, mam swoich podwładnych, mam tych w mieczu jeszcze. Potrzeba dwóch, jeszcze może Sensei U i wszyscy będą już zawali w tym mieczu i zapanuję nad światem.
Tak jest, szefie. Będziemy władać tym światem.
A to kto to jest?
A, jestem twoim podwładnym.
Aha, to dobra, to bądź tutaj.
Naprawdę nie jestem.
Co?
Nic. Teraz!
Y, co się dzieje?
Atakować! O! O nie, co mamy też robić?
Ucieczka!
Hm, nie na moje zmanie! Teraz!
O nie! O tak.
Teraz co, tato?
E, może mnie uwolnisz, syna, tak?
Ufać? Jemu czy nie?
Nie, on jest zły. Nie, ja nie jestem zły, ta. On, on wszystko, wszystko naprawi, okej?
Hmm.
Nigdy.
Dajmy jemu szansę?
Nie!
Dobra. Dinozaury! Dawajcie do, do portalu!
O nie, znowu? Świat nieumarłych? Nie, tylko nie to! O, a, a. Wszystkich wciągnęło. Wszystkich wciągnęło.
No to co,
Zam- zamykać to!
co robimy tym mieczem?
Uwolnimy naszych przyjaciół.
Dobra, no to...
Pojawia się i znika.
Nie. Jestem. Jestem.
O, jest Sensei Wu. Teraz musimy zniszczyć ten miecz.
Nie dotykaj, albo twój miecz zniknie. Ty to mogą dinozaury, bo są na to oporne, nie znikają.
Aha, dobra. Te małe, chodźcie tu. Niszczcie to! Pękło, pękło.
I...
Wróciliśmy, je! O tak, wróciliśmy. Uuu. Dobrze, że wróciliście.
Czyste postaci.
Wszystkie postacie, jakie były, to daliśmy do portalu te dinozaury. Maciek chciał powiedzieć, ale go... A powiedz, Maciek.
Za te dinozaury poszły do portalu.
Dobrze, że powróciliśmy do, do normalnego świata. Koniec.